Pozycje seksualne są pewnego rodzaju potencjałem, który wykorzystujemy do tego, żeby spełnić się seksualnie na różnych poziomach. Pamiętajmy o tym, że każdy z nas jest inaczej zbudowany. W zależności od tego, jakiego mamy członka i jaką mamy pochwę do dyspozycji, te kąty wejścia mogą być inne, więc jakby ten sam mężczyzna z różnymi partnerkami może lubić jednak trochę inne pozycje, ponieważ pochwa będzie mu dawała trochę inne odczucia. I tak samo z kobietą. Z jednym partnerem może lubić pewne pozycje, z innym partnerem te pozycje nie będą jej trochę leżały, dlatego że stymulacja wewnętrzna jest troszeczkę inna. Dodatkowo tutaj jest kwestia głębokości penetracji i intensywności tej penetracji. Jeżeli mamy do dyspozycji większego członka, to być może nie będziemy chciały na przykład z krótką pochwą zaszaleć aż tak bardzo przy takich intensywnych pozycjach, tylko będziemy wolały, żeby ta penetracja była wolniejsza przy takich pozycjach, które nie dają takiego głębokiego wejścia.
Faktycznie to, jak dobrze jest nam w każdej pozycji, zależy od naszej budowy, anatomii oraz techniki.